Biblioteka Akustyczna zaprasza do wysłuchania książki Jacka Piekary Ja, inkwizytor. Wieże do nieba. Czyta Janusz Zadura. Jezus Maria! Wystękał Tadeusz Leghorn i wybiegł za próg. Słyszałem, jak wymiotuje. Delikatne żołądki ma nasza szlachta, stwierdził z szyderstwem Knotte. Towarzyszący nam młody mężczyzna rzeczywiście był szlachcicem, zaufanym margrabiny, do której należało miasto wraz z okolicznymi wsiami. Elżbieta von Sauer wysłała go, by uważnie patrzył nam na ręce. To nie nasza sprawa. Knotte jeszcze raz rozejrzał się po pokoju. Co nas to wszystko może obchodzić? Tylko apetyt z tego wszystkiego straciłem. Westchnął z wyraźnym rozżaleniem. Nie dziwię się. Mruknąłem, gdyż nie mogłem się zdecydować, czy widok jest gorszy od smrodu, czy smród gorszy od widoku. No, to dupa w troki, mordi! Knotte otrząsnął się niczym mokry pies, a raczej zważywszy jego posturę jak taplający się w błocie tucznik. Zabieramy się stąd! Co najmniej kilka razy starałem się grzecznie mu wyjaśnić, że mam na imię Mordimer. Jednak wydawał się tym faktem zupełnie niezainteresowany. Poza tym był moim przełożonym i od niego zależała moja przyszła promocja, więc jeśli chciał, mógł mnie nawet nazywać swoim słodkim cukiereczkiem, a i tak przymknąłbym na to oczy. Bo i co innego miałbym uczynić?